Poniedziałek świąteczny. Wspominamy zmartwychwstanie Pana Jezusa Chrystusa, a ja przez trzy kolejne nasze spotkania chciałbym mówić właśnie o tych spotkaniach, które miały miejsce zaraz po zmartwychwstaniu. Wyobraźcie sobie, grupa zatrwożonych uczniów zamknięta w pomieszczeniu. No nie trudno dzisiaj sobie znaleźć odniesienia do naszego obecnego codziennego życia. Zatrwożeni, przerażeni tym, co dzieje się na zewnątrz, myślą o informacjach, które napływają z różnych stron. Pewnie w ich sercach było przerażenie. I oto nagle pośród nich pojawia się ten, który zmartwychwstał, Jezus Chrystus. I wypowiada niezwykłe zdanie: pokój wam. To słowo szalom, słowo pokój jest niezwykle treściwym słowem. Ono mówi o tym, co my nazywamy właśnie pokojem. Ale oprócz tego zawiera jeszcze w sobie takie słowo jak spełnienie, pewność celów, radość życiowa. Właśnie z czymś takim przychodzi Jezus zmartwychwstały do życia zatrwożonych ludzi. Do ludzi, którzy zadają sobie pytania o tym, co będzie w przyszłości, o tym, co będzie na, co jest na zewnątrz. On, Pan Wszechświata, Stwórca, przychodzi ze słowami pokój wam, szalom. Inaczej mówiąc, gdy Jezus przychodzi do naszego życia, wnosi do tego życia harmonię, wnosi do tego życia ukojenie, wnosi do tego życia spełnienie i nadaje temu życiu cel i sens. Takie jest między innymi przesłanie Wielkiej Nocy. Takie jest przesłanie tych odwiedzin, które Jezus miał podczas spotkania ze swoimi uczniami, kiedy oni zatrwożeni, zadający sobie pytania o, przysz- o przyszłość, siedzieli w zamkniętym pomieszczeniu. On przychodzi i dzisiaj chce przyjść do nas z tym samym słowem w naszej sytuacji, mówiąc pokój wam. Inaczej mówiąc, spełnienie, harmonia, wyciszenie i pewność celu. I takiego spotkania z Jezusem, które wnosi Boży szalom. Wam i sobie życzę. Krzysztof Zaręba, pastor Społeczności Chrześcijańskiej Północ, w poniedziałkowy dzień świąteczny.